Jakie najbardziej wkurzają mnie pytania, które zadajecie mi, pytając w wiadomościach prywatnych. Jakie korzyści finansowe ma pracodawca, który mnie zatrudnia? I tu podajecie grupę niepełnosprawności. A ja mówię, skąd ja mam wiedzieć? Ludzie, czy ja jestem Duchem Świętym? Ja o korzyściach finansowych płynących z zatrudniania osób z niepełnosprawnościami mogę mówić ogólnie, że możesz mieć potrójny odpis, czy takie, czy owakie dofinansowanie. Ale ja nie znam twojego pracodawcy i ja nie mogę powiedzieć jednoznacznie, ile on może mieć korzyści finansowych z ciebie, że tak powiem. Bo inne są korzyści finansowe firm, które zatrudniają na etatach do 25 osób na etatach, czyli one mogą skorzystać tylko z dofinansowania. Inne firmy, które zatrudniają powyżej 25 etatów, one zaczynają płacić kary na PFRON, jeżeli nie zatrudniają odpowiedniej ilości osób z niepełnosprawnościami. Więc jeżeli ty mi zadajesz takie pytania, ja ci nie odpowiem. I nigdy mnie o to nie pytajcie. Ja mogę mówić o korzyściach finansowych ogólnie. Weźmy te firmy. Masz 0,2P, czyli schorzenie specjalne i stopień umiarkowany. I zatrudnia cię firma, która ma 5 osób. No i ty możesz sobie wyczytać, że na przykład bierze tam powyżej 2000 złotych, czy tam znajdź sobie, jeżeli nie wiesz ile, jakie to są kwoty, znajdź sobie na stronie internetowej, jest mnóstwo takich podpowiedzi. Ale on może na przykład powiedzieć, nie spełniać jednego z warunków z proporcji, a czy zachęty i nie dostanie za ciebie żadnego dofinansowania, nie wystąpi o żadne dofinansowanie. Nie dostanie żadnej też kasy, kiedy się przyznasz do niepełnosprawności takiemu pracodawcy zatrudniającemu do 25 osób, do swojej niepełnosprawności po okresie próbnym. Ponieważ, żeby dostać dofinansowanie, niepełnosprawny musi zgłosić swoją niepełnosprawność niezwłocznie po zatrudnieniu. No teoretycznie dostałby po 2000, ale tak naprawdę nie dostanie nic. Więc zadając mi takie pytanie, ja cię mogę wprowadzić w błąd, dlatego ja ci nie odpowiem na takie pytanie. A jakie dostanie na przykład, czy skorzysta i z wielokrotnego odpisu na PFRON firma, która na przykład zatrudnia 100 czy 2000 osób? Ile dostanie, może skorzystać z odpisu moja firma, która mnie zatrudnia? A skąd ja mam to wiedzieć? A może już żadnego odpisu nie skorzysta, ponieważ przekroczyli wskaźnik zatrudnienia 6% i mogą co najwyżej dostać na ciebie dofinansowanie. I możesz pomarzyć, że skorzystają, że firma skorzysta z wielokrotnego odpisu na PFRON i nie masz już tego argumentu. Więc bardzo was proszę, nie denerwujcie mnie i nie zadawajcie pytań, ile firma Jak może skorzystać finansowo, zatrudniając ciebie? To musiałbyś mieć informację, ile zatrudniają na etatach osób pełnosprawnych, niepełnosprawnych, a takich informacji na pewno nie dostaniesz z księgowości. Więc nie zadawajcie mi takich pytań i mnie nie wkurzajcie, nie denerwujcie. A ogólne informacje na temat ile, jak pracodawca skorzysta przy zatrudnieniu osób z niepełnosprawnościami, znajdziecie na stronie zeronapfron.pl i na filmach, które nakręcam. A kwoty dofinansowań są pięknie wyszczególnione na stronie internetowej PFRON i wszystko jest pięknie opisane.